23 metry nad ziemią, to stąd rozpościera się najlepszy widok na niebo nad pyrzowickim lotniskiem. Wkrótce wysłużoną wieżę kontroli lotów zastąpi nowa, dwukrotnie wyższa i zaawansowana technologicznie. Obecna wieża zostanie wykorzystana na potrzeby portu. Będzie można stąd nadzorować ruch samolotów na płycie lotniska. To nie koniec zmian, niebawem powstanie nowa droga startowa, płyty postojowe i drogi kołowania.
Po pierwsze, będzie to bardzo nowoczesna infrastruktura, która poprawi bezpieczeństwo funkcjonowania portu w zakresie operacji lotniczych z jednej strony, z drugiej da nam pewną wartość dodaną w zakresie negocjacji z liniami lotniczymi, bo będziemy mieli naprawdę, proszę Państwa, doskonałą infrastrukturę liniową i będziemy mogli być partnerem dla wszystkich linii lotniczych, dla wszystkich integratorów cargo.
Nowy pas startowy ma mieć ponad 3000 metrów długości, co wymusza poprawę widoczności i infrastruktury nawigacyjnej. Stąd decyzja o posadowieniu nowej wieży. Koszt inwestycji, która ma zakończyć się w 2016 roku, to około 18 milionów złotych.
My posadowimy nową, wyższą, wyposażoną w nowoczesne systemy nawigacyjne, systemy łączności i przygotujemy tę wieżę, a tym samym jak gdyby lotnisko do pracy w warunkach już zbliżonych do tego, czego ewentualnie będzie wymagał od nas projekt Cezar.
Wkrótce w Pyrzowicach ma działać również nowoczesny system naprowadzania lotów ILS drugiej kategorii, który ułatwi samolotom lądowanie w trudnych warunkach atmosferycznych. Te projekty są niezbędne, by lotnisko Katowice w Pyrzowicach stało się na lata kluczowym elementem systemu logistycznego regionu.
Jeżeli uda się uzyskać synergiczny efekt transportu lotniczego, mamy już, drogowego, częściowo mamy autostradę do Pyrzowic, czekamy na rozpoczęcie budowy odcinka od Pyrzowic do Częstochowy, ma być niedługo. I jeżeli będziemy mieli wreszcie połączenie kolejowe, to wtedy będzie baza do tego, żeby w tym obszarze powstało wielkie centrum logistyczne.
Pyrzowickie lotnisko już dzisiaj cechuje się najlepszym położeniem w kraju i najbardziej stabilnymi warunkami pogodowymi. Zintegrowanie transportu lotniczego, drogowego i kolejowego oraz wzmocnienie współpracy z lotniskiem w Balicach pozwoli umocnić te atuty i przełoży się na nowe inwestycje w regionie.